To medyca, ten tylko operacji
Witajcie, moje dzieciaki, nieboraki. Dzisiaj lekcja o budowaniu. Świat Minecraft jest zbudowany z wielu różnych klocków. Jest też pokryty mobami i cieczami, na przykład lawą bądź wodą. Ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będziemy budować domki. Więc i z czego najczęściej budujemy dom? Oczywiście z drewna, zazwyczaj dębowego. I zazwyczaj mamy też okna normalne, nie? Jak normalnie masz survival, nie? I sobie z-, i ściąłeś szybko drzewo, przepaliłeś, to to budujesz, budujesz. Pyk. Tutaj pyk, przerwę robić. I tak. Ale my dzisiaj zrobimy prestiżowy dom. Więc na początek budujemy kształt. Sobie to obudujcie tak na pe-, na szybko.
Ja już mam. No bo już
Ja, my, ja zbudujemy tak. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Głównie dzisiaj będziemy budować dom, jaki niektórzy zazwyczaj budują. Więc budujemy, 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 budujemy. Teraz weźmy normalnie drzewo i budujemy, jak wysokie ma być to piętro. I wszystkie zakątniki budujemy tak samo. Czy tam kąty, jak kto woli. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze tu. Raz, dwa, trzy. Teraz obudowywujemy. Jak chcecie, to możecie zostawić sobie jedną kratkę, tylko po to, by s-, zrobić okno. Muszę też przyznać, zrobiłem za wysokie. Więc skrócę o jedno. Co mi szkodzi?
Patrz, jakie druty.
Do tego kabel do telewizora i normalnie naziemną chwytasz.
Dobra, anestezjolog wraca z kawy, bo trzeba narkozę przedłużyć na pięć godzin.
No pyk. I mamy normalnie tutaj już zapoczątkowany domek. Teraz wsadzamy szkło. Łaps. I o czymś zapomnieliśmy. O bokach.
Takie nóżki do całowania, tak? Moje do całowania.
Haluksy mogli mu zrobić od razu. No. Za jednym zamachem.
No to dobrze. Tutaj mamy już zabudowę. Teraz budujemy, jak chcecie, drugie piętro. Zacznijmy najlepiej od schodów. Wybierzcie sobie, jakie chcecie. Ja na przykład wezmę z, dęb, z drewna dębowego. Zacznijcie najlepiej od góry, bo będziecie mieć na początku problem. Zabudujcie tutaj drewno, żeby tak dla osoby. Wchodzicie i macie tutaj od razu kolejne piętro. Teraz zabudowywujemy wyżej nasze drewno. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz zacznijmy robić podłogę, by na przykład jeszcze zrobić balkon. Więc po prostu budujemy sufit pierwszego piętra, albo jak to wolę, parteru. A wypełnienie będziemy robić o wiele później. Jak chcecie, to możecie zrobić piwnicę. Ja oczywiście ją zrobię, byś, byś, by nie było, że jestem leniwą szmatą. Przepraszam za wyrażenia. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jak chcecie, to możecie tu zbudować balkon i usunąć te deski. I zrobić zamiast tego na przykład płotek. Ja oczywiście wezmę płot dębowy. Tu możecie zbudować na przykład
No Magda Gessler wygląda na taką temperamentną seksualnie.
Dobra, więc tu robimy pyk, pyk. Chwila, tu jest dotąd, tu dotąd. Pyk, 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 pyk.
Ja moją żonę też tak wspieram jak co to jest.
Budujemy oczywiście znowu po dwa przerwy na, na okno. Dla ozdoby tu już na przykład nie musicie, ponieważ tu się zaczyna balkon. Tutaj znowu budujemy ścianę. Pyk, pyk, pyk. Budu, budu, budu. Budu, budu, budu.
Dziękujemy, do zobaczenia. Nasi goście z Pysznego i tańczymy razem z Lalaną prosto z Chorwacji.
Byliście, kochani, byliście cudowni. Czekamy na was.
Będziemy trzymać kciuki za was.
Kolejnych oczywiście dzień dobry to
Ale nie gniewam się.
No i tutaj po prostu zaczynamy okno. Chociaż dla estetyki możemy tu wsadzić po prostu deskę. Zbudujmy jeszcze tu podłogę.
Za bardzo na lekcji fajnie.
Pozwolicie, że sobie tu wejdę. I zniszczymy po prostu tutaj dirta. Pyk, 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 pyk. Tak będzie wyglądać dom z zewnątrz. Ale mamy jeszcze do zbudowania dach.
Więc się nie pierdzielimy i budujemy.
W naszym programie najważniejsi są uczestnicy i ich pieniądze, i to niemałe. Pieniądze, o które trzeba powalczyć. Jest też z nami widownia.
Teraz budujemy to bokiem.
Pralka się zablokowała? Spójrz na to.
Twoja pralka się zablokowała. Poczekaj kamień. Zobacz, jak niszczy To samo dzieje się z
I tutaj już na tej prostej zabudowujemy.
Tutaj odradza się na Moja rada. Dodaj Calgon trzy w jednym do każdego prania.
Lecz pamiętajcie, w domku nie liczy się ładność. W domku liczy się przytulność i wszystko.
Usunąć kamienia i osadów. Nasz przyjaciel polecił
A teraz przepraszam, muszę dobudować te przeklęte schody.
najtrudniejszy kamień. A moja łazienka jest czysta i pachnie świeżo.
No, w końcu.
Czystość i higiena. Działa bakteriobójczo i grzybobójczo. Postaw na dezynfekcję. Cillit Bang. Czystość i higiena. Próbuj teraz.
Kiedy kończyłam umywanie, pojawiało się kolejne naczynie do umycia. Powiedziałam dość. Zmywarkę Bosch i nowe kapsułki Finish One.
I domek teraz wygląda pięknie i przytulnie. Teraz zajmijmy się wnętrzem, a piwnicę dorobimy kiedy indziej. Więc najważniejsze rzeczy to stół rzeźniczy, piec, kowadło też może być, skrzynia.
Unikalną cechą mleka matki jest struktura M G M.
Hmm. Możecie też dać sobie blok dźwiękowy, dźwiękowy i statyw alchemiczny. Ważne też będzie łóżko. Więc co? Zaczynamy. Wchodzimy. Myk, myk, myk. Tu postawimy stół rzeźniczy, piec i kowadło.
Kochani, proszę was, żebyście dzisiaj mi pomogli, bo każdy ma swoje słabości, a akurat dzisiaj dotkniemy mojej. Bez ciebie nie dam rady, chodź.
Blok dźwiękowy i statyw alchemika.
Chciałbym
A łóżko postawimy na dole. My możemy po prostu spać sobie w łóżeczku. Chociaż wiecie co? Zbudujmy to na górze. Więc dzisiaj po prostu lekcja o budowaniu domku. Więc po prostu weźmy tu jeszcze szkło, bo zapomniałem dobudować. Możemy też dla chętnych dorobić ogród. Drzwiczki, piec. Weźmy też wodę. Z narzędzi weźcie swoją motykę. Ja, ja wezmę diamentową, bo kto bogatemu zabroni. I oczywiście nasiona. Teraz znajdźmy to nasiona. Nasiona normalne, nasiona dyni, arbuza i buraka. Więc najpierw zbudujmy drzwi. I myk nasionka. Poczekajcie.
Że nikt nie zachwycił nasze najlepsze każdej nocy. Lenor odkryj kolekcję inspirowaną naturą i piękną zawartość mlenu, kwiatów drzewka jedwabnego, kojących morskich minerałów.
Możecie też wziąć z rzeczy na przykład marchewy, marchewkę.
Teraz więcej się nie. Nie pozwólmy, by kalorie zamieniły się w dodatkowe kilogramy.
Bądź dla chętnych weźcie jeszcze coś.
Formę i zdrowie. Teraz wystarczy, wybierzesz odpowiedni zestaw ze sprzętem do ćwiczeń w domu. Suplementy wspierające trening oraz darmowe treningi wideo. Nie czekaj. Gdy są nie.
Nowe reality show to nie
Czyli męska szansa, że można zamknąć oko na taka ilość testosteronu trafiła Która
Nie, jestem na diecie. Wypadasz z tymi durnymi ciasteczkami. Na cholerę mi je przyniosłeś tutaj, na kotwicy żeś przyniosłeś.
Są pyszne.
Raz, dwa, trzy.
Więc po prostu wasz ogród będzie przekozacki, jeżeli go zbuduje, zbudujecie tak, jak trzeba. I pamiętajcie, jak sadzicie dynię bądź arbuza, zostawcie wolną przestrzeń obok, ponieważ normalnie to nie wyrosną. I budujemy jeszcze dla dyni.
I co to jest za program? O czym to?
Fajterzy będą zamknięci w takim domu i będą gdzieś tam robili walki, będą eliminowani.
Kiedyś był taki program, ten Sylwester Stallone nagrywali w Stanach o bokserach właśnie.
I dobudowujemy płotek, by na przykład owca bądź krowa, bądź na, na przykład jeszcze świnia nie weszła i nie zniszczyła naszych plonów.
Zamiast M M A?
Tak, Szumborska.
Ona jest feministką czy nie?
O matko, tak, ona niestety jest taka szczera. Ale Blanka nie walczyła w K S W, pewnie tak myślisz, ale to nieprawda.
Bo ona była menadżerką Ringer, szefową.
A cycki ma zrobione.
Ale się z tym nie kryje.
Nie wiem, jakoś
I mamy po prostu plony. Jeżeli zbudowaliście, to możemy zacząć robić piwnicę, w której na przykład robimy hodowlę kur. Tak, kur. Nie przesłyszeliście. A do tego nam będą potrzebne na przykład drabina. Jajo spawnujące. Jak chcecie, to sobie po prostu weźcie postorek, jak gracie na survivalu.
To i wchodzerka. Budujemy, kopiemy się w dół. Jak chcecie, to sobie weźcie, róbcie dekorację z lampionem. Tak jakby tu po prostu nie było za ciemno. I żeby potwory się w domu nie respiły. I oczywiście tu postawcie jeszcze kompostownik. I kopiemy, kopimy, kopimy, kopimy. Postawmy na przykład lampion, albo w waszym przypadku po prostu pochodnie. Tu możecie już postawić płotek. Tutaj dębowa brama. I po prostu dajcie tutaj z pięć kurek. No i mamy zbudowaną farmę kurczaków. One będą robić jaja. O, no właśnie, bym zapomniał. Gdzie my to mamy? Możecie też posadzić, jak tutaj już rosną plony bambusa, a potem jeszcze trzcinę cukrową. I po prostu hodujecie już wszystko.
I wasz dom jest skończony. Tutaj sobie wchodzicie, nie zbieracie jajeczka. Wychodzicie, coś sobie kraftujecie, tu, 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 tu. To sobie tu kowadłujecie, tu, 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 tu. Coś sobie tu gotujecie, tu, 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 tu. Wiecie co, czegoś mi tu brakuje, skrzynki. No, tu sobie możecie postawić skrzynkę. Możecie sobie też zrobić stojak na zbroję i ustawić na balkonie po prostu wasz secik. A więc przepraszam za zniszczenie domku. Już naprawiam. I w piwnicy też możecie zrobić, tam gdzie macie te kuraki, portal. A o, portal, a, po, a o portalu to się uczyliśmy na pierwszej lekcji. Jak nie widzieliście, to sobie nadróbcie. Bierzecie sobie po prostu obsydian i krzesiwo, jak uczyłem. Obsydian, krzesiwo. Hmm. I mamy normalnie portal. Plony już wam pięknie rosną.
Macie też swoją własną kopalnię, więc też coś w niej zróbmy. Dzisiaj to taki po prostu lekcja, jak sobie zbudować różne rzeczy. Więc weźcie tory i zasilamy. Weźcie czerwoną pochodnię i weźcie wagonik ze skrzynią. Tu sobie ustawcie te torki. O, pamiętajcie. Tory zasilane nie skręcają. I tu sobie po prostu, wiecie, wydobędziecie rudę. To wchodzicie. Poczekajcie. O. Teraz pozwolicie, że wejdziemy w ustawieniach na przetrwanie. Trzymacie otwórz. I możemy tu wszystko schować. Widzicie? Łatwe. Więc no cóż, tak możecie zbudować swój własny dom. Kolejne lekcje będziemy kontynuować w tym oto domku, bo muszę przyznać, trochę się przy nim narobiłem. A teraz oto kończymy. A kolejny odcinek będzie o kresie. Więc się przygotow-, przygotu-, przygotujcie i weźcie majtki na zmianę, bo tam, bo tamta lekcja będzie. Ale to będzie. Będzie. Kol-, w kolejnej lekcji. Więc weźcie na pewno majteczki na zmianę, no bo będzie bardzo, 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 bardzo ostro.
O, widzicie? Bambus już rośnie. Marchewka też już urosła. Tak samo jak i plony i buraki. Więc się widzimy na kolejnej lekcji. Cześć!